Cześć, witajcie w Saleta Fight Vlog. Dzisiaj temat taki trochę nietypowy, ale jednak ocierający się o sport. Dotyczy jednego z pytań, które od Was dostałem. Mianowicie zostałem zapytany, czy brak nerki przeszkadza mi w uprawianiu sportu i czy przeszkadzał mi w przygotowaniach do walki na przykład z Tomkiem Adamkiem czy z Andrzejem Gołotą. Temat jest o tyle aktualny, że w najbliższą sobotę organizujemy kolejną edycję biegu po nowe życie, o której zresztą opowiem za chwilę, najpierw odpowiem na pytanie. Oddając, człowiek tak naprawdę do funkcjonowania potrzebuje jednej nerki. Druga nerka jest na zapas i zawsze jest tak, że jedna nerka działa mocniej, druga słabiej. Zwykle jest to podział 70 na 30%, 80-20%. U mnie było dosyć równo, bo 60-40, ale i tak lekarze pobierają do przeszczepu tą nerkę słabiej działającą. Także ja właściwie w żadnym momencie nie odczułem braku nerki i zresztą, mówiąc szczerze, człowiek tego nie odczuwa. Zresztą znam taki przypadek sportowca, nie będę wymieniał nazwisk, ale chłopak był mistrzem olimpijskim, który zadzwonił do mnie po tym, jak wyszedłem ze szpitala i mówi: Przemek, słuchaj, nie przejmuj się. Parę lat temu, już wiele lat po zakończeniu kariery, wykryto u niego nadciśnienie, zaczęto badać, co się dzieje, jaka jest przyczyna. Okazało się, że całe życie miał jedną nerkę. Nikt tego nigdy nie zauważył, bo na żadnych badaniach nie wyszło, wszystkie badania były prawidłowe, a on osiągnął taki wynik, medal olimpijski. W najbliższą sobotę odbywa się kolejny bieg po nowe życie. Jest to takie wydarzenie, które nie mówi o chorobach, ale mówi o powrocie do zdrowia. Pokazuje, że sportowcy po przeszczepach mogą trenować, mogą się cieszyć życiem. Właściwie, że każdy, bez względu na to, czy jest dawcą, czy biorcą, nic nie traci z jakości życia. Biorca właściwie tą jakość życia odzyskuje, bo zamiast codziennych albo 3-4 razy w tygodniu po kilka godzin dziennie dializ, właściwie jego ograniczenia sprowadzają się do tego, że musi 2 razy dziennie brać tabletkę. Natomiast osoba, która oddała nerkę albo kawałek wątroby, z jakości życia nic nie traci. Zresztą taki jest cel mojej aktywności, również tej sportowej, żeby pokazać, że nie należy bać się przeszczepu. Już teraz zapraszam Was do Wilanowa w najbliższą sobotę w godzinach najlepiej koło południa, 11, 12. Zobaczycie sportowców po przeszczepie, którzy rywalizują. To jest taka symboliczna rywalizacja Nordic Walking na kilometr. To nie jest jakiś specjalny wysiłek, choć akurat dla mnie w przypadku rwy kulszowej będzie to spore wyzwanie, będę szedł powoli i dokładnie.
Ale zapraszam Was, jeśli chcecie się dowiedzieć czegokolwiek na temat transplantacji, na temat transplantologii. Jeśli chcecie spotkać gwiazdy, bo tych gwiazd będzie naprawdę sporo i nie starczy czasu, żeby ich teraz wszystkich wymienić, to jeszcze raz przypominam, zapraszam do Pałacu w Wilanowie w najbliższą sobotę o godzinie 12, a najlepiej być przed 12. Jeśli mnie zobaczycie, nie krępujcie się, jeśli macie jakieś pytania, zapraszam. Do zobaczenia w Wilanowie.